Witamy na kolejnym odcinku z Hattricka i powiem wam, nic mi nie schodzi, nic nie chcą kupować. Dlatego dzisiaj jest środa wieczór. Wystawiam mojego bramkarza Włocha za 4000, a on jest wart aż 2600. Ciekawie za ile pójdzie, a on pójdzie w sobotę wieczór, tak mam nadzieję, że ktoś się zainteresuje i przynajmniej te 1,5 miliona albo milion zgarnę, bo mam już kolejkę w trenowaniu. Wyciągłem fajnego juniora, jak oglądacie, to Bogdan jest solidny. Mam nadzieję, że za niedługo skoczy na znakomitego i dobrze się to wszystko prezentuje. A właśnie ten Włoch jest nietrenowany, to go puszczamy dalej. Stefana zatrzymujemy, jest tak samo fantastyczny, ale on ma fajną formę, fajnie u nas broni i zobaczymy, co będzie z tą ligą dalej, bo raczej będzie awans z drugiej pozycji, chyba że szukamy taty nam naklepią, bo mają tyle samo punktów i idziemy w łeb w łeb, tylko mam lepszy stosunek bramek i tak się tu prezentuje. No i teraz tak robiłem też takie trzystki tutaj w Lidze Juniorów ostatnio fajnie wygrywamy, mamy drugie miejsce i dość mocno pozbyłem się zawodników, zostało mi już tylko 14. I jestem ciekawy, czy ten nasz bramkarz to jest zadowalający maksymalny jego poziom, czy będzie mógł być solidny i go wyciągamy. A tu też trenujemy bramkarzy. To już będzie nasz wychowanek. Jest też jeden wychowanek, którego tu trenujemy. To jest taki starszy Wilhelm. Wilhelm, on ma 22 lata. Jest znakomity. On za niedługo też powinien być fantastyczny. Tak samo jak ten Izraelczyk, czyli bądź bonikąd Żyd, jest też znakomity. Tylko tutaj mamy jeszcze trenera słabszego, bo mamy zadowalającego, niesolidnego. Pokażcie tego trenera. Trening. A to sztab. Kurczę, taka pomyłka. Sztab. No i mamy zadowalającego. Mam nadzieję, że w przyszłości wykształcę u siebie jakiegoś starszego zawodnika, który będzie solidny i tu będzie lepiej podskakiwały te treningi. Ale nie jest najgorzej. Zobaczymy w piątek, jakie będzie rozstawienie treningowe, czy ktoś komuś podskoczy coś, czy nie. Bo tu tak samo Stefan. 10. poziom może mu wejść. No i Bogdan młody się szkoli. Ostatnio, jak pamiętamy, nikogo ciekawego z juniorki nie wyciągłem.
To tak właśnie to się to prezentuje. Ok, na dzisiaj kończymy. I niestety zrobiłem swój własny turniej pierwszy, bo jak mam tego supportera, to mogłem zrobić turniej. Tylko od razu dałem same małe drużyn, bo myślałem, że może trafię na kogoś słabszego i może sam go wygram. Mój pierwszy turniej, ale grałem z jakimś potężnym Słowakiem bodajże. I napisał hard day of my coach work. This can only be better. I love to see that. Nie wiem. Normalnie kpił ze mnie, nie? A, a, a. <laughs> Very funny, very funny. Very funny. Trzymaj tam się. Niech se tam pograją. Ja na ten turniej już odpadłem. No i na tyle. Kurczę, mam nadzieję, że z tymi zawodnikami to nie będzie wtopa. Aż mi się nie chce ich wystawiać, bo nikt nie chce ich kupić, a można tylko raz w tygodniu ich wystawić. Myślę, że pod koniec sezonu będą większe ruchy. A ile zostało? 9 meczy już było rozegranych. A raz, dwa, trzy, sześć, siedem, 7, a się gra 14. No to sezon się powoli kończy. To będę ich powoli wystawiał, bo może ktoś będzie szukał wzmocnień. Albo na początek sezonu, nie wiem, bo na początek sezonu dość fajnie wszystko wchodziło mi, co chcieli kupić czy sprzedać, ale teraz jest trudniej, trudniej na tym rynku. No zobaczymy. Ciekawe, jak Juventus skończy też ligę. Tutaj czwarty, tu jest bardzo mało botów. Nie było żadnych, ale widzę, że trzech graczy już nie gra. Czyli ten GKS możemy minąć. Możemy tu skończyć na trzeciej, a może na drugiej pozycji. Nie. Druga to raczej jest odlot. No zobaczymy, jak to wszystko się potoczy. Dobra, kolejny odcinek będziemy nagrywać w niedzielę bodajże, albo w piątek, jak zobaczymy podsumowanie treningowe, czy komuś skoczyło, jakiemuś bramkarzowi na wyższy poziom. A wróć jeszcze do Was wracam, bo teraz sobie zobaczyłem w statystykach stadionu, frekwencja stadionu, że w FC Krucjacie są zapełnienia, tylko wcześniej jak słabiej grałem, przegrywałem, to nie było aż tak, teraz są. To nie wiem, no może trochę dobuduję, ale na przykład dobudowałem na pewno w Juventusie, bo tu cały czas było na czerwono, trybuny kryte i loża dla VIP-ów i daliśmy rozbudowę.
Stadion. Ciekawe, czy widać, ile dałem do rozbudowy. Trwa przebudowa. I trybun krytych 1500 pobudowałem i loży dla VIP-ów 300. I to mnie wyniesie trochę mniej niż milion ta przebudowa. Tutaj nie widzę, ale tam mi to tyle wykazało. A wróćmy do FC Krucjaty. Frekwencja na stadionie. No tu się często pojawiała, że ta kryta i VIP-y są przepełnione. Dobrze, i miejsca siedzące też się zdarzały. Dobra, trochę tu poszerzymy to. Widzimy, że jak może ich przyjść więcej. Przebudowa stadionu. I tak, miejsca stojące na pewno zostawiamy, bo tam było zawsze dobrze. Tu może dobudujemy 2000. Klub bogaty. A kto bogatemu zabroni? I tu, nie, to może... Dobra, 2, tu też 2. I zobaczymy, co dalej będzie się działo. A tu możemy nawet 500 dla VIP-ów. I będzie gitara. O, 2 miliony to na szafnie. Dobra, spoko może być. Utrzymanie. Piszę ile utrzymanie? Nie. Dobra, wyceniamy projekt. Złóż zamówienie. Gitara, poszerzamy. Zobaczymy, jak dalej to będzie się prezentowało. I to tyle.
I to, mamy niedzielę. I sprzedaliśmy naszego bramkarza, ale niestety, niestety on był wart około 2-3 milionów, ale tylko się sprzedał za 1 300 000. No trudno, jak widzimy w połowie sezonu nie ma co za bardzo sprzedawać, bo to kiepsko wygląda. Tak samo tu naszych dwóch tylko były podpatrzenia, ale nikt tego nie podbija. Zobaczymy, mam nadzieję, że pod koniec jak ktoś będzie chciał przycisnąć i wygrać, albo na początek sezonu się wzmocnić, to może wtedy dopiero coś będzie. A jeśli chodzi o podwyższenie umiejętności zawodników, to Bogdan wskoczył na znakomity poziom, a to nasz wychowanek. Stefan nadal jest fantastyczny, ale myślę, że niebawem już będzie na 10. poziomie. I powiem Wam, że ta niedziela była bardzo szczęśliwa, bo zdobyliśmy komplety punktów w obydwu drużynach. 3-0 zwycięstwo i w Juventusie 4-2. A w lidze utrzymujemy czwarte pozycję i utrzymujemy drugą pozycję w tej siódmej lidze. I tak to właśnie się prezentuje. Składy poustawiamy, ale teraz, żeby domknąć to wszystko, to chciałbym zobaczyć, co nam wyjdą jacy juniorzy, bo to jest bardzo ważne.
Wyciągniemy znowu gracza z pola w następnym turze, może bramkarza. I co my tu mamy? No nie, znowu takie, nie. 17-latek, jak jeszcze by miał, no nie wiem, damy go raz na sprzedaż, może ktoś go weźmie za 4000, jak nie, to niestety go będziemy musieli zwolnić. A w Juventusie, jak tam z telefonami będzie? Wszędzie po 6 godzin, ostatnio chyba nikogo nie przyjęliśmy. Zobaczmy, czy jakiegoś bramkarza będziemy mieli. Trafił nam się talent. Jak ten chłopak się nazywa? 15-latek. Powiedziałbym, że jego umiejętności podań jest fatalny. Patrząc na jego słaby, całkowity poziom umiejętności, to może być piłkarz dla nas. Jeśli będzie się dobrze rozwijał, ten chłopak ma szansę osiągnąć przeciętny poziom umiejętności defensywy. I to jest talent? Kurczę, nie dziękuję. Dzwonimy dalej. Tomasz. Ojejku, samo kiepsko i 16-latek też nie. I ostatni telefon. Gustaw. Gustaw, ten prawdziwy talent jest chłopak, nazywa słaby Stanisław. Ten piłkarz prezentuje obecnie słaby poziom umiejętności rozgrywania. Jeśli się będzie dobrze rozwijał, chłopak ma szansę osiągnąć przeciętny poziom umiejętności podań. No nie mamy nikogo innego, to go już bierzemy. Słabo rozgrywa, ale my rozgrywających dosyć mamy. No nie wiem, coś pokopię, ale myślę, że będzie do zwolnienia i tak w przyszłości. Tutaj, jak my tu mamy w rozgrywaniu, mógłby zabrać, no nie, no raczej myślę, że nawet do składu będzie ciężko miał się dostać. No ale co zrobić? Co zrobić? Takie życie. I tak to na razie wygląda. Dobra, to widzimy się za tydzień. Trzymajcie się i napiszcie, co tam u was, jakie wyniki, może udało wam się kogoś fajnego z juniorów wyciągnąć. I do usłyszenia.